Witam wszystkich. Dziś zademonstruję sposób czyszczenia łańcucha w Kymco dwieście pięćdziesiąt M X U. Przygotowanie pracy. Rękawiczki gumowe podnosimy na standardowym lewarku nasz pojazd. Ja używam tutaj tego zaczepu od przyczepy. Co dalej? No, trzeba pamiętać, żeby zablokować, zablokować przedni hamulec. Pojazd jest już w tej chwili uniesiony. Wystarczy tylko tyle, żeby koła swobodnie się obracały. Nie jest to wymagane, jeżeli nie macie lewarka. Można to również zrobić popychając go przód tył, ale wtedy no, potrzeba trochę więcej przestrzeni. Unosząc koła jest to dużo wygodniej, można obracać swobodnie łańcuchem. Oczywiście kład jest na luzie, przednie koła zablokowane. Tu już mamy w ten sposób przygotowane stanowisko. Możemy przystąpić do konkretnego czyszczenia. Używam do tego akurat czyścika od Motula. Wiadomo, kład już jest w tej chwili po umyciu wodą, czyścimy go tylko wodą. Troszeczkę ta woda już obleciała, natomiast no jeszcze on jest mokry w miejscami. Więc teraz spryskam, spryskam cały łańcuch w ten sposób, że po prostu będę go rozpylał. Jak się zorientować, czy cały łańcuch zrobił okrąg? Ja akurat patrzę na, na spinkę. W tej chwili tu widać ten ogniwko, które jest tą spinką. I po prostu kręcimy kołem, spryskując, spryskując łańcuch od góry i od dołu. Dwa takie kółeczka robię zazwyczaj. I po tym odczekamy kilka minut. Ok, więc zaczynamy. Rozpylamy yy, czyścik w ten sposób, że on jest lekko wciśnięty i kręcimy, kręcimy dotąd, aż nam nasza spinka wróci. Zalecam otworzyć okno, zapach tego rozpuszczalnikowego. Oczywiście jest to czyścik do łańcuchów o-ringowych. To nie jest, to jest łańcuch o-ringowy akurat w tym modelu, więc musi być czyścik do łańcuchów o-ringowych, żeby nam nie uszkodzić, nie uszkodzić yy, tych gumowych uszczelnień, które są w łańcuchu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę. Tak z doświadczenia to jest pełnych około jedenaście obrotów akurat w tym, w tym sprzęcie. O, już mamy powrót.
Czyli yy, wykonaliśmy pełny, pełny obrót łańcucha. Yy, w tym momencie no, troszeczkę nam tam ścieka yy, to wszystko na dół. Yy, ale należy odczekać, odczekać jakieś pięć minut. Ja zrobię jeszcze jedno kółko, yy, natryskując yy, ten czyścik, natryskując ten czyścik yy, w dolnej części łańcucha, czyli nie od góry, tylko od dołu. Czyli mamy tutaj coś zrobimy, mieć troszeczkę lepsze, lepsze dojście. Więc w tym miejscu albo w tym jeszcze robimy jedno, jedno kółko. Natryskując, mówię, wciskamy delikatnie, nie, nie do oporu, bo by było tego za dużo. Delikatnie i obracamy. Spinka już wróciła, więc mamy nałożone, nałożony ten rozpuszczalnik z jednej i z drugiej strony. No, może wystarczyłoby z jednej, akurat ja robię z dwóch stron. Odczekujemy jakieś pięć minut, yy, zanim ten rozpuszczalnik rozpuści nam te resztki smaru i tego brudu, który tu jest. Już widać na rękawicach, że jest, jest tego sporo, więc chwileczkę czekamy i za chwilę, za chwilę wracamy. Co nam będzie potrzebne? Ja akurat mam kupioną taką oto szczotkę do czyszczenia łańcuchów motocyklowych. Kupiłem ją gdzieś tam na Allegro. Yy, oprócz tego oczywiście ze dwie szmaty suche. Najlepiej jakieś takie miękkie, bawełniane, yy, żeby dobrze, dobrze ściągały ten, ten brud. Yy, no i zasada jest prosta. Jeżeli ten rozpuszczalnik już yy, nam rozpuści ten brud, no poczekamy te pięć minut, ja odczekam chwilę. Będziemy dalej to czyścić, używając po prostu tej szmaty, tak no żeby ten, ten łańcuch był, był w miarę czysty. W miarę czysty, no ja to robię w ten sposób, żeby już nie było widocznych żadnych, żadnego piachu, bo wiadomo, ten piach przyklejony powoduje, że łańcuch się nam ściera. Ścierają się zębatki, ale również i, i wszystkie elementy generalnie. Smar z piaskiem to jest masa ścierna, papier ścierny tak naprawdę i ścieranie zębatek. Ok, więc chwila przerwy, czekamy, aż rozpuszczalnik zacznie działać. Ok, jesteśmy z powrotem. Przypominam, że dziś czyścimy i smarujemy łańcuch od Kymco M X U dwieście pięćdziesiąt. Mamy go w tej chwili na lewarku, podniesionym za uchwyt od przyczepy. On tutaj stoi na cegłówce jeszcze i kawałku deski, żeby nie poniszczyć płytek w garażu.
Mamy go w tej chwili już uniesionego, więc możemy obracać swobodnie łańcuchem. Jak już mówiłem, spryskaliśmy go czyścikiem do łańcuchów. A teraz, używając szczotki, bo już minęło kilka minut, zaczniemy go czyścić. Zazwyczaj robię to tak, że zapinam tą szczotkę tu, w sensie trzymając ją o tak. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. W każdym razie trzymam ją po prostu jedną ręką, a drugą ręką obracam kołem dotąd, aż zrobimy kilka obrotów. I robię to zarówno od góry, jak i od dołu. W tej chwili robię kółko, czyszcząc od góry, przykładając szczotkę. Więc poczekamy, aż zrobimy jedno, dwa kółeczka. No już jest jedno, czy dwa w sumie. I teraz y, tutaj luz łańcucha jest tam między trzy a cztery. W drugim miejscu przykładam tutaj troszkę dalej. Y, chociaż tu jest niewygodnie, więc można od spodu w ten sposób. Najpierw czyściliśmy górę, teraz czyścimy dół. No i kręcimy, czy to w jedną, czy w drugą stronę. Akurat nie ma to większego znaczenia. Ważne jest, żeby cały ten łańcuch kilka razy przejść. O, zrobiliśmy kółeczko od dołu. Dobra, wyciągamy szczotkę. Widać, że na tej szczotce jest mnóstwo, mnóstwo starego smaru razem z piaskiem. Ale jak tak popatrzeć, no to już tam jest trochę lepiej. Ja natomiast chcę to wyczyścić do sucha całkowicie. W tym celu zwykła jakaś tam szmata, stare spodnie, nieważne. I co? Chwytam łańcuch oburącz w ten sposób, od góry i od dołu, przyciskając tą szmatę. Mam nadzieję, że to widać, widać. I pocieram przód, tył, jednocześnie obracając kołem. Znowu zrobimy sobie kółeczko. Jedno, drugie.
Pokażę, to była czysta szmata, nie było nic w tej chwili, już jest mnóstwo smaru. Zrobiliśmy raptem jedną piątą okrążenia, więc czyścimy przód, tył, tam wciskając się w te o-ringi i obracamy dalej kołem. Warto się przyłożyć do tego, bo mówię, łańcuch brudny z piaskiem długo nam nie posłuży. Wrócimy szmatę w inne miejsce. Kolejną rzeczą, którą czyszczę, jest zębatka, bo obracając, wiadomo, ten brud na niej zostaje. Zrobię to w ten sposób, że czyszczę ją tą, tą samą szmatą, łącznie boki zębatki, ale również i wnętrze, czyli tam, gdzie, tam, gdzie po prostu ten brud osiada, tam gdzie się wnętrze, ten wklęsła część zębatki styka z łańcuchem. Czyszczę z obu stron i praktycznie w każdy jeden ząbek wkładam palec, żeby chociaż prze-, przejechać raz. Z dwóch stron. Zobaczycie różnicę. Ta zębatka, wiadomo, jak łańcuch jest brudny, no to najpierw trzeba czyścić łańcuch, później przejechać zębatkę, a potem jeszcze raz wypadałoby łańcuch, bo to się nawzajem jedno z drugim brudzi. Jeszcze widzę, że kółka nawet nie zrobiłem jednego obrotu zębatki. O, w tej chwili już chyba jest obrót, bo się czyściejsza pojawiła. Przednią zębatką jest gorzej, ponieważ jest po, pochowana pod obudową. Natomiast ona się aż tak bardzo nie brudzi, gdyż jest w obudowie. No i jej przy takim codziennym, codziennym, powiedzmy po każdym umyciu kłada, czyszczeniu łańcucha nie będziemy, nie będziemy tam się dobierać do tego. Więc jeszcze raz przejadę, przejadę łańcuch, czyszcząc, przypominam, góra, dół, trzymając tą szmatkę i obracając tym. Ale już powinno być widać. Nie wiem, czy to spróbujemy troszeczkę przybliżyć. No, że tutaj cień się rzuca. Natomiast ta zębatka już jest czysta. Ten łańcuch też w dotyku. Wrócimy. Ten łańcuch w dotyku też już nawet przez rękawice gumowe czuć, że on jest znacznie czystszy niż był, niż był wcześniej. Nie ma już tego zgrzytającego piachu tam. Przejedziemy jeszcze z raz.
Ok, więc wstępnie mamy łańcuch wyczyszczony. Jeszcze powycieram naszą szczotkę z tego pierwszego wstępnego czyszczenia, żeby była w tej chwili już czysta. Wycieram ją szmatą. Można ją tam w rozpuszczalniku przeczyścić. Na razie wstępnie ją tak wyczyszczę, no żeby nie, nie brudzić na nowo, bo jeszcze tam gdzieś jakieś kawałeczki piasku można dostrzec. Więc no już podczyściłem tą szczotkę, tyle że to włosie jest. I teraz znowu już takie, powiedzmy, polerska robota. Czyścimy górą i dołem. To jest jeszcze ta dłuższa, to dłuższe włosie szczotki. Jak tam jakieś paprochy widać, można miejscowo użyć. Jeszcze raz przetrzemy. To już nic nie pozostawało. Obracając, jeżeli jest piach, to go słychać. Ewidentnie słychać, jak, jak jest go dużo, że on po prostu trzeszczy. Ok. Możemy uznać, że łańcuch jest wyczyszczony. Teraz smarowanie. Yy, używam akurat też motulowy do offroadu, czyli taki suchy smar, nie smar motocyklowy, bo on jest bardzo mokry, klei się, więc po jednej jeździe gdzieś w, po piasku będziecie mieli cały klejący się strasznie łańcuch. Jest to piękna masa ścierna, która Wam genialnie wyszlifuje zębatki. Więc offroadowy, wstrząsnąć przed użyciem. Polecam przeczytać instrukcję.
I generalnie żadnej filozofii tutaj specjalnej nie ma. Rozpylamy go po y, obu stronach. Ja robił będę to od dołu, więc włożę go tam głębiej. Jest do tego specjalna przedłużka, jak komuś tam ręka nie sięga. Ale gdzieś w tym miejscu lekko naciskam i obracamy powoli łańcuch. Ok. Jeszcze takie jedno lekkie kółko, już dosłownie tylko po tych o-ringach delikatnie nanosimy smar. Mówię, orientujemy się po tej spince. Zresztą będzie widać, że już jest naniesiony smar. On się po prostu bardziej błyszczy. Łańcuch jak byłby suchy, wyczyszczony, to się nie błyszczy. W tym momencie się już bardziej błyszczy. O. Także to jest cała robota. Wyczyścić, odczekać po naniesieniu rozpuszczalnika, potem dokładnie szczotką, szmatką wyczyścić cały łańcuch, łącznie tutaj z zębatką też. A następnie rozpylić smar. I to wszystko. Powodzenia, udanych jazd. Do zobaczenia w następnym odcinku.